Wpadłem na genialny pomysł, aby rozsypać pieniądze na drodze, które będą prowadziły do cmentarza. Cmentarz, który jest na Brookhaven. I on jest normalny, ale ja na tym cmentarzu się ukryję. Nie jako ja, tylko jako ktoś inny. Patrzcie na to. Rozsypiemy teraz specjalnie tutaj pieniążki prowadzące tutaj do grobów, do cmentarza. Patrzcie, jaka to będzie fajna przynęta, fajna pułapka. Jak ktoś zobaczy pieniążki, to pomyśli, o, pieniądze tutaj, jedne, drugie. Zacznie sobie zbierać, a ja tutaj rozsypię te pieniądze aż do wejścia na cmentarz Brookhaven. I tutaj są takie fajne groby, do których możemy sobie normalnie wejść. Patrzcie, tutaj można sobie wejść i tutaj się można ukryć w tym grobie. Taka właśnie jest ciekawostka. Ale tutaj w tym grobie możemy się też dać i skryć. Na przykład weźmiemy sobie latareczkę. Tutaj latareczka, mam latarkę, zaświećmy. O, siemanko. <laughs> Fajnie się kryje tutaj w grobie. Czekaj, można kliknąć na ten grób w ogóle? O... <gasps> Ej, co jest? A czy wiecie, że coś nowego wleciało na sklep smileslow.pl? Jeśli nie wiecie, to ja wam powiem, bo wleciało nowe zdjęcie ze Sebkiem! Jego autografem! Już jest nowe zdjęcie z autografem Sebek i SmileSlow dołączane do każdego zamówienia na sklepie smileslow.pl. Twarz Sebka jest pokazana na zdjęciu wraz z jego autografem po złożeniu zamówienia. Wbijajcie sprawdzić na sklep smileslow.pl. Twarz Sebka oczywiście jest pokazana na zdjęciu. To można, lol! Ej, jak kliknie się w grób, to jest jakiś dziwny dźwięk, słyszeliście to? Ej, to powinniście słyszeć. LOL. Jo, ej, dobra, to jest mega creepy. Ej, nie wiedziałem. Okej, i patrzcie teraz to. Przebierzemy się za straszne postacie z Poppy Playtime. Ej, czemu to... Ej, ja tego nie kliknąłem. Czemu to się odzywa? <laughs> Czemu to się odzywa, jak tego nie kliknąłem? Halo, czemu tak gada? Ej, tu możemy jeszcze wejść. Dobra, tutaj jeszcze możemy wejść. Okej, no i patrzcie teraz na to. Zmieniamy teraz swoją postać. Wpisujemy... Ej, nic nie widzę. <laughs> Wpisujemy teraz sobie tutaj Catnap, patrzcie, na przykład mogę być catnapem, ale możemy być czymś strasznym, patrzcie na to. Catnap może stać za mną, następnie zmieniamy sobie głowę, bum, zmieniamy się w teraz strasznego catnapa, przewijamy na sam dół, bo jak wejdziemy sobie na przykład tutaj w koszulki, następnie wpiszemy catnap, to będzie jako pierwsza straszna postać, później zmienię Huggy Wuggy, później będzie Dog Day, patrzcie, zmieniamy sobie jeszcze niżej, musimy przewinąć, to będzie takie bardziej straszne, czekaj, nie to. Tu będzie takie mega straszne, o, to właśnie chciałem, patrzcie, zmieniło się, jest bardziej fioletowe. Teraz lecimy na Lex, czyli spodnie, dajemy catnapa, a wy widzowie możecie kliknąć łapeczkę w górę, pamiętajcie o łapeczce teraz. Zrobię się mega czarno-fioletowy. Bum, robimy coś takiego i jesteśmy zmienieni, patrzcie na to, ale wygrywam. I teraz wyglądam w sensie. I teraz dajmy jeszcze kolor swojego skina, żeby zmienić, to też jest ważne. Zmieniamy teraz na taki kolor. Bum, o, patrzcie teraz na to, jak ja wyglądam. I w taki sposób możemy wyskoczyć i przestraszyć każdego. Jeszcze możemy sobie wpisać, czy hand będzie, uwaga. Hand catnap, bo też może coś takiego być, czyli ręce mam na myśli. Ale, o, są ręce. Są ręce, patrzcie, z tyłu.
Nad moją głową widzicie? Ręce CatNapa. Ej, to jest mega creepy. Dobra, to takie coś mamy. Okej, teraz czekamy, aż ktoś przyjdzie do nas. Tutaj będąc w dziurze, będziemy się ukrywać i zobaczymy, czy ktoś do nas przyjdzie. Kasa jest, jak widzicie, rozsypana. Tutaj mamy rozsypaną kasę. Wszystko jest gotowe. Jak ktoś przyjdzie na cmentarz, to wtedy go przestraszymy. O, ktoś jedzie! Jedzie, jedzie ktoś, jedzie ktoś, widzicie?
No co to są za pieniądze?
Ktoś przyjechał, ktoś przyjechał.
O, pieniądze! Ktoś tu rozsypał.
Ktoś przyjechał.
O, ja to pozbieram, nie pogniewam się, pozbieram, pozbieram.
Jakaś dziewczyna. Ej, czy Patty? Ej, to Patty przestraszę, Patty.
O, ile ja mam pieniędzy teraz.
Ona zbiera pieniążki, patrzcie.
<laughs> Kto zgubił pieniądze? Pewnie jak wracał ze cmentarza czy coś. No dobra, ja tutaj muszę załatwić.
Zbiera kasę, ale ją przestraszę zaraz.
Postawić muszę tutaj właśnie znicz czy coś może.
Ona przyszła na odwiedziny? Czekaj, na odwiedziny.
Tak, tutaj mam kwiatek, proszę bardzo, tu kwiatki stawiam.
Kliknijcie łapeczkę w górę, kliknijcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji.
Tak, tu kwiatki stawiam, no.
Zostawcie subika.
Dla.
Jestem CatNapem, zjem cię! <laughs> Chodź tu, chodź tu, jestem CatNapem.
To nie, to kata. Zostaw, zostaw, zostaw mnie, kata.
Rozwalę cię.
Nie, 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 muszę zadzwonić na policję muszę zadzwonić.
<laughs> Patrz, jak ucieka, jak ucieka. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, zjem cię.
Na policję muszę zadzwonić, zostaw mnie.
Skoczę, skoczę ci na auto, chodź tu, chodź tu.
Nie! Nie, zostaw, zostaw, no nie!
Chodź tu, <laughs> jadę z nią.
Szybko na policję muszę dzwonić.
Ucieka, ucieka. Nie, zadzwonisz dzisiaj, bo cię zjem, jak ucieka.
Nie, zostaw mnie, ja mam piłkę, teraz dostaniesz z piłki, a masz! A masz!
Ej, rzuciła piłką, ała, dostałem w łeb. O, ty jeden.
A masz! Piłką dostajesz.
Wkurzyłaś CatNapa, wkurzyłaś CatNapa. Ała, co mnie piłką rzuca?
Nie rób mi katnapie nic!
Chodź tu. Patrz, jak ucieka. I uciekła.
Uciekam!
Patrz, jak ucieka.
Moje auto zostało! No nie, najgorzej!
Ha! Zostało jej auto, patrzcie, mam auto, lol. Patty Smile, mam jej auto. Dobra, bierzemy sobie auto. <laughs> Mam auto za darmo, zostawiła jej auto i ucieka bez auta. Udało się przestraszyć Patty, okej. Zaparkujemy sobie to auto na cmentarzu i mam teraz na cmentarzu auto od Patty, <laughs> ale ją wystraszyłem. I teraz znam jeszcze kilka innych miejsc. Patrzcie na to. Weźmy sobie teraz, podejdźmy może, weźmy rower na przykład i pójdziemy teraz do sklepu. Weźmy sobie rower, zmienimy prędkość, zmienimy kolor roweru, taki bardziej fioletowy. Okej, zmieniamy, dobra. Patrzcie, mam rower fioletowy w ogóle, fajnie pasuje do koloru. Jedziemy jako CatNap, pojedziemy teraz do sklepu spożywczego i tutaj się zmienimy. Zmienimy się tutaj, w tym sklepie. Okej, wjechaliśmy. I teraz wychodzimy. Ok, weźmy tutaj pod schodami najlepiej, żeby nas nikt nie widział. Ok, jestem tutaj idealnie. Następnie teraz wpisujemy sobie, albo nie, resetujemy się. Zmień awatar Roblox, jestem teraz normalny, patrzcie. I pokażę wam inne lepsze postacie. Wpiszmy sobie Dog Day. Patrzcie na to, czekaj, muszę dobrze go wpisać. Dog Day. Te postacie są z Poppy Playtime. <gasps> Ale to będzie creepy. Jo, patrzcie na to, jakby mnie trzymał. Dajemy teraz głowę też taką, patrzcie. Jo, tylko, albo dajmy taką bardziej straszną, creepy, taką. Okej, muszę usunąć swoją fryzurę, bo niestety ją widać. Usuwamy ją, dobra, ale to jest mega creepy.
Wpiszmy sobie też Dog Day tutaj w spodenki, Dog Day, ale tymi postaciami później będę jeszcze straszniejszą postacią, więc oglądajcie. I uwaga, patrzcie na to, w ogóle też na mój sklep wleciało nowe zdjęcie ze Sebkiem. Boom! Patrzcie na to! Na moim sklepie jest dostępne SmileSlow, mój autograf. Jestem też ja tutaj, ja. I tu jest Sebek. Sebka twarz jest pokazana, to jest mój brat, który jest na zdjęciu. Wpadajcie zobaczyć, do każdego zamówienia jest dołączane te zdjęcie z autografem. Możecie sobie zobaczyć, wejść, sprawdzajcie, tam twarz jest odsłonięta na smileslow.pl. SmileSlow Team! No bo na tym sklepie nie tylko są fajne bluzy, ale też skarpetki. O, takie skarpetki mam eleganckie. Grafika z dwóch stron. Dużo rzeczy na moim sklepie. Szaliki też, patrzcie, o, szalik jest. <laughs> Poduszka też jest, patrz, poduszka. Dużo rzeczy mamy, dużo rzeczy, więc zapraszam, możecie wejść sobie. A teraz weźmy i się skupmy. Czekaj, ej, to będzie fajne. <gasps> Tym przestraszę! Ej!
Jestem Huggy Wuggy.
Ej, patrz na to!
Jestem Huggy Wuggy. <laughs> Zjem cię.
Ej, to będzie dobre, przestraszymy tym, jo! Ej, zrobimy to, tą postacią będę jeszcze bardziej straszniejszy.
Jestem.
Kurde, ale to głośno jak to piszczy. Na tym przestraszymy, to będzie dobre. A weźmy teraz się skupmy. Zmieńmy teraz bardziej na Dog Day'a straszniejszego. Dog Day musi być bardziej straszny. Bardziej straszny. Dajmy sobie takie coś. O, dobra, idealnie, to będzie mega creepy. Jak sobie wpiszemy Dog Day Creepy, to coś będzie lepszego? Creepy. Okej, zobaczmy, Dog Day Creepy. O, coś się pokazuje. O, jest, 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 jest. Ale wyglądam strasznie. No jeszcze możemy sobie wpisać coś innego, Dog Day. I teraz możemy jeszcze, co to jest, jakiś ogon. A, ogon, zapomniałem o ogonie. Dobra, mam też ogon, wystaje mi ogon, patrzcie, jest ogon. No, to mamy, okej, wszystko już mamy, jesteśmy gotowi. A nie, nie, czekaj, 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 jeszcze zapomniałem o jednym. Kolor skóry muszę mieć jeszcze. Kolor skóry zmieniamy teraz na taki bardziej pomarańczowy, o taki, o, dobra, elegancko, jestem Dog Dayem, patrzcie. I stanę sobie na kasie, albo nie, schowam się za półką i poczekam, aż ktoś przyjdzie. Jak ta osoba będzie wybierała jakieś rzeczy, to ja pójdę na kasę. <laughs> To będzie genialne, dobra, będę się tutaj ukrywał. Ukrywamy i teraz czekamy. A wy kliknijcie łapeczkę w górę, bo jestem strasznym Dog Dayem, zjem wszystkich. Dobra, później będziemy mogli zmienić też głowę na bardziej straszną. O, słyszę, ktoś jedzie. Ktoś jedzie, ktoś przyjechał, ktoś przyjechał. Jakaś postać przyjechała, dobra. Ktoś przyjechał do sklepu, ktoś wchodzi do sklepu, patrzcie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Okej, ja się chowam, chowam się. Zaraz stanę na kasę, tylko czekajcie, muszę się chować, żeby mnie nie widziała. Dobra, okej, nie widziała mnie. Idzie sobie tam dalej, patrzcie.
La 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 la.
A jak ona przyjdzie z zakupami, jak ona sobie zrobi zakupy, to obsłużę ją jako straszny Dog Day. <laughs> Ej, dobra, to będzie dobra, patrzcie na to. Dobra, stoimy sobie. Ona nie widzi, ona sobie robi normalnie zakupy tam, patrzcie. Ona sobie normalnie robi zakupy tam. Ona nie widzi mnie.
O, lody jeszcze.
Ej, dobra, poszła tam, czekaj, poszła. O, dalej jest, dalej jest, dalej jest, biegnie. Czekaj.
Chodź tu! <laughs> Ucieka! Chodź tutaj!
Ja nie chciałam ukraść. Ja chcę... O! Nie, ja chcę tylko zakupy, zakupy chcę tylko, mogę kupić, proszę, już tam.
Jak się boi! Zaraz cię zjem, dawaj mi pieniądze! Dawaj mi pieniądze, dawaj mi pieniądze, chodź tu, chodź tu! <laughs> Jak ucieka, jak ucieka, patrzcie! Jak ucieka! <laughs> Chodź tu! Zdawaj mi pieniądze! Jestem sprzedawcą sklepowym! <laughs> Jestem sprzedawcą. Jak uciekła, ale szybko zwiewała! Czekaj, wezmę stronę lornetkę, bo nie widzę. Patrzcie, jak uciekła. <laughs> Ale uciekła do góry. Uciekła aż normalnie tam, gdzie pieprz rośnie. Dobra, okej, uciekła. Daliśmy radę, ale już drugą osobę sprankowałem. Ej, teraz może pójdziemy do szpitala. Tam ludzie, wiecie, jak kogoś boli coś, to ludzie chodzą do szpitala. Ej, mam świetny pomysł. Pójdziemy teraz w inne miejsce i zmienię się jakąś jeszcze bardziej straszniejszą postać. To będzie kozackie. Chodźmy teraz sobie teraz szybko do szpitala, schowajmy się w tym szpitalu. Później będę też chodził po domach. Ej, a mogę zrobić bardziej ciemno, żeby było? Czekaj. Ej, mogę zmienić, żeby ciemno było. <gasps> Uwaga. Czekaj, mogę kliknąć? O, zmieniłem jeszcze ciemniej, żeby było. O, to będzie bardziej creepy. O, dobra, ej, a może mogę włączyć mgłę czy coś? Czekaj, mgła, deszcz, mglisty. Boom. O, patrzcie na to, jeszcze bardziej creepy, jeszcze bardziej strasznie. I teraz jest na Brookhaven i postaciami z Poppy Playtime. Dobra, jak ktoś przyjdzie do szpitala, to tutaj będę Huggy Wuggym. Czekajcie, musimy się zmienić. Weźmy się, skryjmy teraz tutaj. Okej, zakryjmy się. Czekaj, muszę się zakryć. Ej, da radę to zasłonić? O, tutaj. Okej, zasłoniłem, dobra, nie widzą mnie. Okej, zmienimy się teraz od siebie. Teraz weźmy, dajmy normalnego siebie. I uwaga, zmienimy się w Huggy Wuggy, bardziej taki straszny. Patrzcie na to, z Poppy Playtime. Jo, to będzie straszne, patrzcie, jakie on ma zębiska. Albo taki, ej, ten jest nowy. Ten nowy jest, o, ale musielibyśmy zmienić, musielibyśmy czarną twarz mieć czarną, nie? Czekaj, a jak damy teraz, czekaj, i zmienimy włosy, czekajcie, musimy włosy odblokować, następnie teraz kolor skóry czarny bardziej. Dajemy teraz coś takiego. O, nie widać mnie prawie. <laughs> Jeszcze usta musimy usunąć, czekaj, jeszcze usta trzeba usunąć. Musimy wejść tutaj i usuniemy to, czekaj, jak to się usuwa? Ej, jak usunąć usta? Ty, bo mi zostały usta, widzicie? Taki język mi został w środku. Ty, czekaj, ja muszę go jak... Ej, głowa mi się jeszcze zaczęła przewracać. Jak usunąć te usta? Bo tutaj się gdzieś to robiło, ja pamiętam. Czekaj, tylko jak ja to zaznaczę. Czekaj, damy teraz tu. No face. Znaczy, ja wpiszę no face. No face, albo no mode. Nie, nie ma takiego. A czekaj, no mode, dobra. O, jest coś. Czekaj, czekaj, czekaj. Da coś takiego mieć bardziej strasznego. <gasps> Patrzcie na to, jakie zębiska mam. Tylko by musiał być bardziej czarniej. Może to. Czekaj, a to sobie usuńmy. O, coś takiego może. Albo chyba, że jeszcze inna jest sposób. Czekaj, to byśmy mogli zrobić. Czekaj, tutaj coś jest niewidzialne. Dobra, chyba, że takie coś. Patrzcie na to. O, ale zębiska mam. Jakie zębiska ostre. Masz palca, masz palca, masz palca. <laughs> Włożę palca. Kto włoży palca? Kto włoży palca do środka? A! Ugryzło mnie! Ała, ała.
Ugryzło mnie. Ej, dobra, patrzcie, jak wsadzę palca, patrzcie, wsadzam palca, patrzcie, mam tego palca, nie? Albo czekaj. Dobra, mam tego palca, patrzcie, wsadzam tego palca, ja wam się powiększę. Wsadzę do środka, uwaga. Patrzcie. Ej, no kurde, głowa się zaczęła obracać, <laughs> bo jeszcze mnie zje. Dobra, uwaga, uwaga, patrzcie, wkładam, wkładam, wkładam. Czekaj, jeszcze bardziej się przybliżę. No kurde, serio, ta głowa się zaraz obraca? <laughs> Bo chcę teraz włożyć palca. Uwaga, wkładamy, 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 wkładamy. A! Ała, ała, a, ugryzło mnie! Ała, ała, co się stało? Ej, co jest grane? Patrzcie na mojego palca, co się stało z palcem? Patrzcie! Ej, co się stało z moim palcem? O, co jest? A! <laughs> Palca nie mam! Palca nie mam! Ej, to mi zeżarło palca! Co się kurde stanęło? Nie, to nigdy nie wkładajcie palców do ostrych zębów. Dobra, musimy... Ej, słyszę jakieś auto w ogóle. Jakieś auto jedzie na zewnątrz, muszę szybko się przemienić.
Halo, halo, pogotowie, pogotowie, halo, potrzebuję pomocy, jest tu ktoś, halo!
Słyszycie? Ej, ktoś przyszedł, ktoś przyszedł. Muszę zmienić jeszcze szybciej postać, czekajcie, bo nie jestem gotowy. Hagi Wagi muszę bardziej wpisać. Dobra, musimy w leksach, czekaj. Hagi Wagi, bo oni tam przychodzą zaraz do szpitala, czekajcie, muszę wyjść jako pielęgniarka. Czekaj, muszę się zmienić jako bardziej straszny Hagi Wagi. Czekaj, o, tu był taki ubiór bardziej straszniejszy. Jak zjedziemy na dół. O, to jest ten, znalazłem, to jest ten. Patrzcie, <gasps> ole, będę straszny. Jeszcze musimy postać powiększyć, żebym był taki bardziej dłuższy. Dobra, dajmy sobie rozmiar, ok, mamy na tego, dobra. Teraz zmienimy sobie teraz kolor. Kolor zmieniamy na niebieski, taki bardziej mocno niebieski, dobra. Jeszcze leksy, czyli spodnie musimy dać. Hagi wagi, dobra, dajemy teraz spodnie. Bardziej takie creepy musimy dać. Bardziej creepy, takie musimy dać. O, dobra, patrzcie na to, jak ja wyglądam. Jo! Mega straszne.
Panie, długo jeszcze, pani pielęgniarko, halo!
O nie, ktoś tam wzywa. Ktoś wzywa pomocy, zaraz wyjdę pielęgniarką, czekaj. Jest jeszcze jakaś inna głowa? A, ta jest, dobra. Okej, no to idziemy. Idziemy, idziemy. A czekaj, mogę jeszcze sprawdzić tutaj? Jeszcze jakieś rzeczy, itemy są, czy nie? Hagi, wagi, coś jest, czy nie? Nie ma, nie ma, dobra, idziemy, idziemy. Albo...
Ja mam poważną radę, proszę pani, ja pomocy potrzebuję, jest tu ktoś!
Creepy hand. Creepy hand, dobra. Okej, jeszcze ręce dołożę, jeszcze jakieś ręce dołożę. Czekaj, czekaj, jeszcze jakieś ręce dołożymy. Patrzcie to, linia, limit 4 przedmiotów. O nie, 4 przedmiotów limit. Dobra, okej, idziemy. Okej, idę, idę.
Nie wytrzymię zaraz, nie wytrzymię!
Okej, idziemy, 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 idziemy.
O, w końcu ktoś, co?
<clears throat> Co się stało?
Co? A kim pan jest?
Co się stało panu? Co się stało? Czemu panu coś leci? Zapraszamy.
Ja się przewróciłem, bo na dworze jest mgła i wywaliłem się, ale ja chyba już pomocy nie potrzebuję.
Zapraszamy, jestem pielęgniarką. Nie widzi pan, że jestem pielęgniarką?
To nie za bardzo, wie pan, czy pani, nie wiem jak się zwracać.
<laughs> Zapraszamy, zapraszamy, poważnie zapraszamy.
No dobrze.
Czekaj, przebierę się jako pielęgniarka, czekaj, czekaj, zmienię teraz tutaj sobie to.
To gdzie mam iść?
Dobra, już zaraz pokażę panu.
Ale szybko, szybko, bo ja normalnie no mam problem i to duży problem.
Czekaj, tu jestem.
Wejdź, tu jest, piszę wejdź, mogę wejść?
Ej, patrzcie na to, jestem pielęgniarką, chodź proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną.
No dobra, nie za bardzo fajna twarz, ale idę.
Proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną. Tutaj proszę za mną, tutaj proszę, proszę tutaj, proszę tutaj.
Okej. Położyć się, tak?
Tak, zaraz do pana przyjdę, zaraz do pana przyjdę.
Okej, czekam.
Okej, dobra. Zaraz wejdziemy do niego i go zjemy. Zaraz do niego wejdziemy i go dosłownie zjemy, czekajcie. Normalnie go zjemy, czekajcie. Dajmy teraz tutaj jakieś rzeczy. Okej, wpiszmy teraz sword albo coś ostrego. Albo o, teraz patrzcie to. Jo, wezmę mu to wbiję, patrzcie na to, co ja teraz zrobię. O, patrz na to. Ej, to będzie mega mocne. A dajmy teraz tutaj jeszcze to. Okej. Jeszcze dajmy sobie coś ostrego, czyli nie wiem, knife na przykład. Okej, dajmy teraz to. Okej, idziemy teraz do niego. Patrzcie na to. Idę mu wbić to. <clears throat> O, pan musi przejść operację.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie, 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 otwierać, otwierać, wychodzę!
Chodź to, chodź to. Operację pan musi przejść.
Nie, nie, ja nie chcę żadnej operacji, nie chcę, nie chcę, ja uciekam, uciekam, zwiewam stąd, szybko!
<laughs> Operację pan musi przejść. Chodź tu, panie, chodź tu, panie, chodź tu, panie. <laughs> Ha, jak uciekł.
Uciekam, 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 zwiewać!
Wszyscy się boją Hagiego Łagiego. <laughs> Ale go wystraszyłem, ale uciekł ty. Uważajcie, bo tam to je palce, to ja mogę zjeść każdego na Brookhaven. Ja jestem najstraszniejszymi postaciami z Poppy Playtime na Brookhaven. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.